Maniek zostaje youtuberem.
Szymek Grzywka. Ziemia w niebezpieczeństwie. 30 sekund i start!
Ale proszę pani, ja za bardzo polskiego nie umiem, ale mam zrobiony film Polska.
Dziękuję, Wandzia.
Zapomniałam.
Ach, Lucjanku, pociesz mnie.
Ratunku kurwa, parę się ziemia płonie przez asteroidy pomocy a. Przynajmniej coś krat.
Jeszcze jeden taki numer, Marianie Kramp, a cię z klasy. Do domu?
Poszukam porady w sieci, Tonciu. Maniek z wiekiem staje się coraz gorszy. Wyobrażasz go sobie jako nas...
Zostaje youtuberem.
W tej kwestii w ogóle przestałem liczyć na rodziców. Są bezradni.
Maniek za swoje kieszonkowe kupuje sprzęt kaskaderski. Dokładasz się?
Szukaj dalej, jest gorzej niż myślałem.
Wybrałeś już może swoje motto, synku?
Mam to w piździe kurwa.
A nie mówiłem, że ta skocznia jest za mała.
To nie żryj tyle, to przeskoczę.
Z internetem nie wypaliło, co?
Oczekiwałem wyrazów sympatii, jakiejś porady. Tymczasem większość internautów uznała, że Maniek jest w porządku, a ze mną jest coś nie tak.
Ludzie uwierzą, że Maniek jest straszny dopiero...
Maniek zostaje youtuberem.
Mam to w piździe kurwa.
Biegnij, Lucjanku, biegnij! Biedny Lucjanek, taki był dobry chłopak i taki młody.
Zrobię ci z tyłka jesień średniowiecza.
No dobra, Tonciu. Poznaj potworaka. Nie posiądzie się ze wstydu. Niech zachowa anonimowość dla mojego własnego bezpieczeństwa.
MAJCIOH.
Alarm, alarm, kod dostępu nieprawidłowy. Alarm, alarm, kod dostępu nieprawidłowy. Alarm, alarm. Ha! Żadnych szkód.
Super, wejdźmy na stronę.
O, czadowy potworak?
Może to wina tej strasznej muzyki i rwanego montażu? Niektórzy znajdują w tym upodobanie.
Szajbus robi kaskaderskie popisy. Wygląda trochę jak ty, tylko jakiś taki ładniejszy.
Wiesz, co tak się nie robi.
Wszystko ci wytłumaczę. Dostałem pracę domową i posunąłem się trochę za daleko i...
Nie przepraszaj, zostałem większy youtuberem niż Minecraft Blowek, ale jest jeden mały problem, to nie mój kanał jeszcze.
Mam tego dość, Tonciu. Skończmy z tym potworakiem. Zasłużył na okropny koniec. A teraz prawdziwa gratka dla wygłodniałych fanów. Śmierć potworaka na żywo w sieci. No, Tonciu, pożegnaj się z potworakiem.
Zgadnij, kto wrócił ci wpierdolić.